Jest rybowóz. No jesteśmy.
O, daliście radę. W ogóle.
<laughs> Ej, kapitanie, jaka głębokość.
Tyle.
<laughs> No tutaj, nie?
Ja tu bym właśnie nie chciał.
Nikt by tu nie chciał wpaść. I ten pomost jest fajny, bo nie ma tych przestrzeni między deskami, także aparat można położyć czy coś i ponagrywać, no.
No, stabilnie na pewno.
Do tego, do tego nie ma szans, że dojdziemy, a tutaj tak pod, na tym patencie to...
No,
Może tutaj.
Ja się, ja się tu.
Ja na środku.
To ja tutaj. Dużo ptaków. Ciekawe.
Masz tylko tą zanętę, czy coś tam miałeś w domu?
No oczywiście, że nie.
Widzę, że dawno rozkładane nie były. <laughs>
No to na wodzie. A może i są wodoodporne? Nie wiem. Zawsze tylko były.
Michał, co robisz? Michał, co robisz?
Nudzi mi się.
No zaraz rozkładamy wędkę.
No.
Czy taki? Nie no, może jeszcze trochę. Dzień dobry, witam was wszystkich na kanale Kujawskie Wędkowanie. Jesteśmy dzisiaj na rybkach, pierwszy raz w tym sezonie. No i wracamy po krótkiej przerwie. Ile to było?
No, ze cztery lata. Mniejsza z tym. Ale wracamy. Filmy będą się pokazywały raz na jakiś czas. To w zależności od naszego czasu. Bo jednak trochę trzeba na to poświęcić. Piękna pogoda, koniec lutego. A my z nadzieją, że coś złapiemy.
Nasz team rozrósł się o jedną osobę, czyli mojego młodszego brata Michała.
O jest.
Również będzie jeździł z nami na ryby. No tak jak Kuba powiedział, nie było nas około, no,
No, trochę nas nie było.
raz, no, no cztery lata, tak jak mówiłeś. E, to ze względu na brak czasu, pracę. Ja również mam mało czasu. W ramach, że tak powiem, filmów będziemy wstawiać to. Nie gwarantujemy regularności, bo to z-, z-, nie chcemy obiecywać nic.
<laughs> Nie ma co obiecywać.
Po prostu wstawiamy teraz pierwszy film, a zobaczymy, jaki będzie feedback, czy będzie odbiór, czy będzie nam nadal to sprawiało fun, tak jak kiedyś. No i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Tymczasem Kuba już pierwszą wędkę zarzucił, my z Michałem musimy przygotować swoje zestawy, zanętę zrobić i szykujemy się do bitwy.
Zanętę zrobić i... Tak.
<laughs>
Dobra, teraz robimy zanętę. Mamy tutaj resztkę z tamtego sezonu. Wydaje mi się, że jest to zanęta leszczowa, bo czuć piernik. A tutaj mamy Lorpio Magnetic na płotkę. Przetrzemy ją przez sito, dodamy robaczki i już będzie moc.
Nie będziemy dzisiaj dodawać gliny ani ziemi, z tego względu, że po prostu nie kupiłem, zapomniałem. No zobaczymy, może coś z tego wyjdzie. Wędki na razie mamy zarzucone. No i czekamy tak naprawdę, czy coś się wydarzy.
Profesjonalne wędkowanie.
No i dobra, trochę i teraz przetrzyj, nie? Potrzyj tak. Poroluj, tak, żebyś ich nie porozgniatał.
Spaghetti.
Żeby nam kul nie rozbijały.
No teraz chyba się spaghetti mi się kluski zrobi. Albo i nie. Chyba już git jest. Żaden się nie rusza. Nie, rusza się. Nieważne.
Dobra.
Ja.
Dodać?
No, pokaż, jak teraz zanęta wygląda po dodaniu robaku. No jest bardzo treściwa z tego względu, że nie dodaliśmy ziemi ani gliny. Amatorka, jak zawsze. Ale nagrywamy, bo chcemy spróbować. I dobra, zrób teraz sześć kul, dwa około stanowisko.
Może trochę bliżej, żeby zrobić taki pas jakby, co?
No.
Weź mi sobie tam przybliż. Zrobię jeszcze taką.
Jeszcze z dwie możesz zrobić.
Tam dalej bardziej.
Ale zimno kurwa, się.
Ale lecą.
To by zaborek gdzieś tak na prosto trochę dalej.
Mhm, mhm.
Michał, to by tam jeszcze jedną wrzucić?
Ano.
Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless. Burning the bridge that keeps us. I'm here and I'm feeling fearless. Exaggerated, that's what you assume. The story's over now, I must conclude. I am conflicted, watching where I step still, hanging in the balance. Not the life I want to live, I want to take it all. Standing tall, fear I weighed the person you are. Oh, break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
A teraz stali na filmie.
Mój spławik tak spłynął? Czy go zwinąłeś? Musisz wziąć spławik, bo ci oplątał dookoła. W sensie, znaczy dookoła, tak jak w miejscu żyłka się wokół niego obkręciła. Musisz go wziąć i odkręcić. Zobaczysz. Jest łatwe do zrobienia. No już. Pierwszy raz się dzisiaj w ogóle pokazuję <laughs> przed kamerą. Ogólnie nie traktujcie tego filmu jako poradnika, jak zacząć sezon czy coś takiego. Po prostu przyjechaliśmy sobie, chcieliśmy coś nagrać. A to, że nie ma ryb, no to jest pośrednio nasza wina. No nie pośrednio, no nie oszukujmy się, to jest po prostu... E, nie jesteśmy przygotowani tak, żeby tam nie delikatnie, tylko zanęcić i tak dalej. Po prostu chcieliśmy sobie posiedzieć, a w rybach nie chodzi tylko o ryby, przynajmniej dla mnie, tylko po to, żeby odpocząć. A ryby to już jest taka wisienka. Ale to jest pierwsze łapanie w ogóle w tym roku, ponieważ lód u nas nie był za bogaty. Tam niektórzy jak mieli czas w tygodniu, tak powiem, z okolicy, no to wchodzili coś tam na lód. Ale raczej było to takie ryzykowne. Eee, no. A tak spędziliśmy sobie czas i za chwilę będziemy się zwijać. Pogoda nam dzisiaj dopisała. Dzisiaj mamy końcówkę lutego, dokładnie dzisiaj mamy, jest niedziela, dwudziestego siódmego lutego, przedostatni dzień tego miesiąca, zaraz marzec. I zacznie nam się kalendarzowa wiosna, także wtedy może jak pojedziemy za jakiś czas, to też może coś nagramy. Zobaczymy, jak ten film się przyjmie, czy w ogóle ktoś tu będzie chciał oglądać. No. W rybach nie chodzi tylko o ryby.
Nie?
Dokładnie tak.
Dobra. Jak nic nie będzie się działo, no to tam za jakiś czas się widzimy znowu.
Kończymy wędkowanie. Oczywiście zostawiamy po sobie jak najlepszy porządek na pomoście. I teraz przeprawa przez palety. Jest duży stan wody. <laughs> Kuba w woderach, także no. W ręku.
Kończymy łapanie na dzień dzisiejszy. Niestety, jak to zwykle na naszych filmach, nic nie udało nam się złapać. <laughs> Co za zaskoczenie! Nie no, po prostu jesteśmy wcześniej, mocno zanęciliśmy, ale zero aktywności jakiejkolwiek ryb w pobliżu trzcinowisk czy ten. Zobaczymy. Mam nadzieję, że niedługo uda nam się e, pojechać na komercję. W zeszłym roku byliśmy kilka razy na komercji, dwa lata temu byliśmy kilka razy na komercji, fajne ryby połapaliśmy. Jeszcze wcześniej, około trzy lata temu, fajnego szczupaka udało mi się złapać. Ostatnio z tymi szczupakami znowu jest słabo. Był rok, gdzie nałapałem się sporo, a od tego dłuższego czasu jest, że tak powiem, posłucha, ale to jest po prostu z braku czasu też na jeżdżenie non stop, śledzenie tego. E, więc tak to wygląda. Był dzisiaj ze mną Michał, pokaż się. Kuba.
Pozdrawiam.
No i kończymy ten filmik. Mam nadzieję, że podobał wam się. Teraz przyszedł czas na montaż, gdzie będę musiał to zmontować. No i wracamy do domu. Dzięki wam wszystkim za uwagę. Jeżeli podobał wam się ten film, oczywiście tam na dole przycisk kciuk w górę, w dół, czy wam się podobało, czy też nie, chociaż teraz chyba na YouTubie e, przycisk w dół się w ogóle nie wyświetla, ile osób kliknęło. Subskrypcja, być na bieżąco z naszymi filmami, dzwoneczek, żeby przychodziły wam powiadomienia o naszych nowych filmach. I komentujcie, dawajcie nam rady jakieś, e, swoje odczucia co do filmu. Żegnamy się z wami, cześć, na razie pozdrawiam was Bartek
I Kuba.
i Michał. <laughs> Na razie.